Pan kapitana tego kraju, prezydenta Komorowskiego. Pan prezydent jest obecnie zaangażowany w kampanię przedwyborczą i zamiast być dzisiaj z nami, woli szukać głosów gdzieś indziej. Panie prezydencie, 10 maja 2 miliony ludzi związanych kredytami będzie pamiętało pana powinność w naszej sprawie. Nie interesuje pana nasza sytuacja. Nie interesuje pana nasza sytuacja, jak fakt, że banki łamią prawo kosztem setek tysięcy obywateli kraju, na którego czele pan powinien stać. Jak dla nas może pan spać dalej, ale po wyborach w maju okaże się, czy było warto.